Cześć, z tej strony Kamil. Dzisiaj omówimy sobie karty z najnowszego dodatku do Hearthstone'a, do klasy, jaką jest Demon Hunter. Przed nami 10 nowych kart klasowych, które postaram się omówić swoim okiem. Myślę, że moja opinia może Ci się przydać po prostu w naszym dodatku, jeżeli jesteś początkującym, jeżeli nie jesteś pewien, co craftować. Gram w Hearthstone od 2016 roku, regularnie jestem w legendzie, więc coś na ten temat tej gry zdążyłem poznać i wiem. Także nie przedłużając długo, zapraszam Cię do mojego omówienia. Zaczniemy sobie od karty, jaką jest Letarg Wiwerny. Mamy spell do Demon Huntera, zatrzymany, epicki spell. Wybierz jedno, przyzwij dwa zalążki grozy w stanie uśpienia lub zadaj 2 punkty obrażeń wszystkim stronnikom. Czym są te zalążki? Udało mi się znaleźć, są to stronnicy. Przyzwij dwa zalążki, a ich jest trzech, czyli rozumiem, że dwóch losowych. One zaczynają, tak jak karta wskazuje, w stanie uśpienia, a gdy się obudzą, to wygląda tak. Jeżeli to jest ogar, to gdy się obudzi, ma 4-4 i daje 3 do ataku bohaterowi w tej turze. Jeżeli jest kruk, to ma nieuchwytność, jest 3-3. Albo jest jeszcze wąż, ma prowokację i kradzież życia. No i ma staty 5-5. Karta ta mi się podoba, bo jest uniwersalna. Uniwersalne karty najczęściej mają okazję pograć. Jeżeli potrzebujemy zczyścić stół, używamy w tej wersji zadaj 2 obrażenia wszystkim stronnikom. To oczywiście nie bije po ryju, bije tylko 2 stronników, ale jest to removal, który może nam posłużyć do tego, aby zczyścić stół, jeżeli tego potrzebujemy, albo ułatwi chociaż czyszczenie stołu. Jeżeli nie mamy potrzeby rzucania tego, to możemy sobie pójść w tą wersję dwóch zalążków. Oczywiście one się nie pojawią od razu, ale gdy się pojawią, mają naprawdę fajne efekty, zwłaszcza ten ogar, bo gdy wstaje na stół, od razu mamy plus 3 do ataku, możemy coś tym stradować, możemy zaatakować przeciwnika, możemy czasami dobić tym przeciwnika. Tylko minus jest taki, że nigdy nie wiadomo, co przyzwiemy. Mamy na każdego 33% szansy, że zostanie przyzwany. Zastanawiam się, czy może się zdublować, na przykład, że przyzwiemy dwóch ogarów, dwa węże albo dwa kruki. Chyba nie, ale tego akurat nie wiem. Myślę, że będzie po jednym z całej trójki. Z tych trzech będzie jeden, jeden taki, jeden taki. No i ten ogar wydaje się najsensowniejszym, najbardziej użytecznym wyborem, znaczy pikiem, który możemy dostać. Potem wąż, bo daje tego taunta lifesteala, może wyleczyć, może zatrzymać przeciwnika. No kruk najsłabszy, bo jest tylko 3-3 z nieuchwytnością, no to za dużo nam nie pomoże.
Tylko tyle, że tam przeciwnik nie będzie mógł go zabić spellem. Ale karta mi się podoba. Często właśnie karty, tak jak mówię, z wybierz jedno grają. Demon Hunter też pokazuje przeszłość, że miał w swoich dekach karty takie tego typu, że coś, co dawało mu jakiś benefit za turę czy za dwie i to faktycznie miało w decku Demon Huntera sens. Także te karty, zwłaszcza Ogar, dają spore value i myślę, że możemy spodziewać się tej karty, że w jakimś Demon Hunterze pogra. Nie wiem jeszcze w jakim. Zależy od tego, jaki deck wyjdzie, bo Demon Hunter będzie miał deck polegający na mrocznych darach z kolei. On nie ma tego keyworda przesycenie. No i zobaczymy, jaki Demon Hunter powstanie, czy w ogóle ta klasa będzie grana. Obecnie za bardzo nie jest, ale zapraszam Cię do mojego filmiku, jaki ostatnio nagrałem odnośnie decku agresywnego Demon Huntera, który naprawdę jest koks i można fajnie zaskoczyć przeciwnika, nabić sensowną, uczciwą rangę. Także karta ma potencjał, osobiście mi się podoba i myślę, że możemy ją spotkać zależnie od tego, jaki Demon Hunter będzie grany. Dalej mamy czwórkę, 4 many, 4-4, duszotrwoźna plugawicielka, okrzyk bojowy i agonia, przyzwij losowy zalążek grozy w stanie uśpienia. Bardzo fajna karta. Co prawda zalążkę mieliśmy przed chwilą i co prawda one są w stanie uśpienia, ale z jednej karty masz dodatkowego zalążka na stół. Kiedy ona wchodzi i kiedy schodzi. Oczywiście możesz dostać silensa, więc przyzwie tylko jednego, ale masz pewność, rzucając ją na stół, że jednego na pewno dostaniesz. Może to być ogar, który da ci atak. Może to być ten taunt, który zawsze coś tam powstrzyma przeciwnika, trochę cię wyleczy. Także karta robi coś wchodząc na stół. Możesz mieć aż dwóch stronników z jednej, co prawda z opóźnieniem, ale wciąż. Jeżeli nie dwóch, to chociaż jednego. I myślę, że pojawi się zależnie od tego, jaki Demon Hunter powstanie, bo to nie jest tak, że tworząc Demon Huntera jakiegokolwiek, od razu wkładamy poprzednią kartę i tą, tylko to musi być specjalny deck pod to zagrany. Nie wiem, czy deck na Mrocznych Darach będzie polegał na tych zalążkach. Ciężko to ocenić, ale na pewno w jakimś Demon Hunterze mogą te karty pograć, bo po prostu są użyteczne i dają spore value. Teraz przed nami spell za 2 many, ponure żniwa. Dobierz kartę, przyzwij losowy zalążek grozy w stanie uśpienia. Widzę, że Blizzard bardzo próbuje forsować te zalążki, ale karta oczywiście jest dobra. Za 2 many, gdzie karta jest bardzo tania, dobieramy sobie kartę, skracając deck, co zawsze będę chwalił, uważam, że to jest zajebista opcja, skracanie decku, bo zwiększy nam szansę prawdopodobieństwa dobrania czegoś bardziej użytecznego, bo matematyczne szanse, ułamek matematyczny na dobranie tego, czego potrzebujemy, jest lepszy. Poza tym stawia nam na stół stronnika, co prawda w stanie uśpienia, ale może to być, to będzie stronnik pewny, tak? Czyli na pewno dobierzemy kartę i na pewno postawi stronnika.
To mi się trochę te zalążki kojarzą mi się trochę z tym do Huntera spellem Animal Companion, czyli przywoływał zatrzymany losowego towarzysza zwierzęcego dla Huntera i to była prowokacja, szarża albo bufowanie ataku stronników. I skoro Animal Companion grało, no to te zalążki też mogą pograć. Co prawda nie mają takich benefitów jak karta Huntera, tamta, te bestie Huntera, ale trochę mi się z nimi kojarzy. Ta losowość jedna z trzech i każda ma swoje coś. Skoro tamto grało, myślę, że to też ma szansę pograć, a ponure żniwa są świetną kartą, w której właśnie pod te zalążki i nie tylko nawet mogą w Demon Hunterze pograć. Myślę, że to nie musi być deck typowo Demon Huntera pod zalążki, tylko nawet ta karta nadaje się do bardzo wielu decków, bo daje nam stronnika i draw z jednej tylko karty za 2 many. Mega użyteczne, mega fajne, karta mi się podoba. Teraz mamy Omen. Legendarny stronnik za 10 many, 6/12, jest demonem i bestią. Zryw, Furia Wichru. Agona Agonii zada 1 punktów obrażeń wszystkim wrogom. Ulepsza się, gdy ten stronnik zaatakuje. Karta ma szansę pograć. Z tego względu, że kosztuje 10 many, to jest drogie, co prawda bardzo drogie, ale ma Furię Wichru, ma zryw, od razu coś robi, wchodząc na stół. Może stradować. Może stradować raz, może stradować dwa razy, zależy, czy przeżyje. Zakładając, że zabił dwóch stronników i zginął, rzuca jeszcze agonię w postaci z jednego obrażenia wszystkim wrogim, nawet nie naszym, wszystkim stronnikom. Jeżeli uderzył dwa razy, to uderzy za dwa. Bardzo fajny removal, chociaż taki trochę naokoło, bo to nie jest spell, tylko stronnik, w dodatku bardzo drogi. I też nie możemy nalać się na żadnego Poisonusa, ani coś, co ma więcej ataku niż 12. Ma szansę pograć ten demon. Nie wiem, w jakim jeszcze decku. Chociaż Demon Hunter miał takie deki, że na przykład wyciągał sobie wielkie bestie na stół. Wtedy taka karta jest no sztos po prostu. Zobaczymy właśnie po nowym dodatku, jaki Demon Hunter powstanie i w czym miałoby to grać. Ogólnie karta jest bardzo fajna, na areny to już w ogóle jest mega. Bardzo fajna na areny. W standardzie też ma szansę pograć, tylko musi być do tego odpowiedni deck. Nie do każdego decku to pasuje, ale karta jest spoko, bo już coś robi, wchodząc na stół. Traduje, jeszcze niszczy, czyści stół przeciwnika. A takie karty zawsze są w cenie, zawsze były użyteczne, zawsze grały. Także karta, nie zachwycałbym się, że jest nie wiadomo jak dobra, ale karta jest spoko. Myślę, że będziemy ją mogli spotkać wielokrotnie. Nie w każdym decku, tylko oczywiście w odpowiednim, gdzie ta karta znajdzie swoje miejsce. Teraz mamy epicką siódemkę, Demon, 7 many, 7-5. Te piątka życia trochę słabo. Na agonii zliczały Spaczoperz, z 6 innego przyjaznego stronnika z agonią, kosztującego 5 lub więcej. Przyzwij jego kopię.
Wskrześ innego przyjaznego stronnika z agonią, kosztującego 5 lub więcej, przyzwij jego kopię. Czyli co? Wskrzeszamy sobie agonię, która nam zginęła, kosztująca 5 lub więcej i mało tego, że ją wskrzeszamy, to jeszcze kładziemy sobie na stół jakąś kopię tego wskrzeszonego. Jeżeli dobrze rozumiem, mamy 3 stronników z jednej karty. Dobra karta do deku na agoniach. Z tego, co widzieliśmy, zdążyliśmy zauważyć, mroczne dary będą polegały bardzo na tych agoniach. I myślę, że Demon Hunter na deku w mrocznych darach na pewno będzie chciał tego zdziczałego spaczoperza wsadzić. Bo jeżeli dobrze myślę i faktycznie ten jeden gość daje nam jeszcze dwóch dodatkowych na stół, z dwóch z agonią, gdzie agonia może być bardzo problematyczna, a nawet przykładowo, jeżeli nie rzucimy go w siódmej turze, tylko w którejś kolejnej wskrzesimy sobie tego Omena, wskrzesimy go sobie, bo przecież on ma agonię. Także naprawdę fajny dodatek. Jeżeli takim optymistycznym właśnie scenariuszu rzucamy w jakiejś 11 turze tego zdziczałego spaczoperza, wskrzeszamy sobie tego Omena, jeszcze obok stawiamy jego kopię, drugą kopię, tak? Czyli dwóch takich 6-12, no to jest naprawdę duży power spike i naprawdę ma szansę pograć. Na pewno widzę to w deku na Mrocznych Darach i na jakichś agoniach. Nie wiem jeszcze, jakie deki powstaną tego Demon Huntera, ale w tym deku ta siódemka na pewno grać będzie. Nawet jeżeli nie wskrzesi tej legendy, to wskrzesi coś innego i myślę, że równie użytecznego, bo przecież użyteczne karty wsadzamy do deku, chcąc tworzyć sensowny deck, prawda? Także ma szansę, sprawa trochę to jest losowe, bo kilka piątek albo więcej może nam droższych może zginąć i nie mamy pewności, co wskrzesimy. Ale karta naprawdę użyteczna i jeżeli naprawdę daje dwóch dodatkowych stronników z agonią, no to bardzo fajna karta advantage i mocno może zrobić sytuację na stole. Podoba mi się ten gość. Teraz mamy trójkę. Koszmarny Drakanin, 4-2 smok. Na agonii zmniejsz koszt karty z prawego skraju twojej ręki o 2. No to już mi się słabo podoba. Dlaczego chcesz zmniejszać koszt czegoś z prawego skraju ręki to 2? A co jeżeli ta karta z prawego skraju ręki to będzie coś bardzo taniego, kosztującego 1 i w ogóle nie będziesz chciał tego zmniejszać? Oczywiście można tym trochę posterować, rzucasz sobie to na stół, ale to i tak nie pasuje mi jako trzecioturowy drop, bo wtedy ta straszna losowość. Przeciwnik to bardzo łatwo ci może czymś zabić. Jedynką, która ma 2-1 staty, byle jaką dwójką. Także na trójkę ma bardzo słabe staty. Jeżeli rzucisz to w trzeciej turze, przeciwnik ci od razu zabije, no to dostajesz losowo to, co akurat masz w prawym skraju ręki, to dostanie ten obniżenie kosztu o 2. Pytanie, czy to jest ta karta, która akurat chciałbyś, żeby miała obniżony koszt. Jeżeli to rzucisz w późniejszej turze, to tą agonią możesz trochę bardziej sterować, bo Rzucasz to i tak się wysypujesz z kart, że po prostu zrobisz tak, żeby ten stronnik akurat obniżył ci to, czego potrzebujesz, albo to, co byś chciał, żeby było obniżone. Także jako trójka sama w sobie, trójka, trzeciotorowy drop jest mega słabe, nie pasuje mi to do niczego, ale już jako, nawet w tym deku na Mrocznych Darach to średnio bym to widział, ale jako w późniejszej turze może mieć to sens, pod warunkiem, że sobie tak jakoś ułożymy tą rękę, żeby to faktycznie nam się przydało. Chociaż to i tak wymogi, jakie ta karta potrzebuje, żeby faktycznie było użyteczne, ta agonia są trochę jednak za duże i trochę dużo jest tego kombinowania. W związku z tym karta mi się nie podoba i raczej nie widzę dla niej miejsca w standardzie. No chyba że w tym deku na Mrocznych Darach pytanie, czy tam znajdzie się dla niej miejsce. Moim zdaniem nie, ale czas pokaże. Kolejna legenda, Demon i Bestia, tak samo jak tamten Omen. Alarashi. Za 5 many, 5 na 5, okrzyk bojowy. Przemień stronników w twojej ręce w losowe demony. Zachowają oryginalne statystyki i koszt. Karta jest bardzo, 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 ale to bardzo, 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 bardzo słaba. W ogóle mi się nie podoba, jest totalną kupą, do niczego się nie nadaje, nie widzę dla niej miejsca w żadnym deku. Jeżeli mam, najchętniej już bym skończył w tym momencie opowiadanie o tej karcie i rozwodzenie się nad nią, ale jeżeli już mam jakoś trochę doprecyzować, rzucasz sobie gościa, który od razu zmniejsza ci twoich stronników w ręce w losowe demony. Nigdy nie wiesz, co dostaniesz. Dostaniesz jakieś losowe gówno, które w ogóle może być dla ciebie nieprzydatne. Stronnicy, których wsadziłeś do deku, którzy z założenia mają w tym deku pełnić swoją rolę, bo ja to omawiam pod kątem standardu, stracisz ich efekty i dostajesz losowe gówno, które nie wiesz w ogóle, czy ci się w ogóle przyda. A co jeżeli dostaniesz, nie wiem, podłego piona, który wchodząc na stół bije cię w ryj za 5? Po co ci to? No to jest taka kupa, że się w głowie nie mieści. Może bym to rozważył na arenie, bo na arenie często nie mamy takich złożonych, kompatybilnych deków, tylko często to są karty z łapanki. Jeżeli mamy jakieś słabe karty krapy w ręce, można się pokusić o rzucenie tego i z nadzieją, że wylosujemy do ręki coś lepszego niż to, co obecnie mamy. Na arenie można by to potestować, ale do standardu to jest totalna kupa, do niczego się nie nadaje i po prostu żygać mi się chce, jak patrzę. Kolejny demon za 5 many 5-3, żarłoczny łowca spaczenia. Na agonii wskrześ przyjaznego stronnika z agonią kosztującego 4 lub mniej, przyzwij jego kopię.
Podobnie jak ten ta siódemka wcześniej, ten spaczopesz, czyli co, ten wskrzesza jakąś agonię kosztującą 4 lub mniej i nie dość, że ją wskrzesza, to jeszcze przyzywa jego kopię. Czyli znowu z jednej karty zrzucamy ją, mamy tego stronnika i dwóch dodatkowych na stole. No to w takiej sytuacji ta karta jest fajna, ale też tylko do decku na agoniach. I czyli to obstawiam, że to będzie ten deck na mrocznych darach, bo tam bardzo ta mocno agonia tam jest widoczna w tych mrocznych darach. I w takim decku na mrocznych darach ta karta na pewno grać będzie. Tak samo jak tamta siódemka. Do żadnego innego decku się nie nadaje, chyba że będą dwa deki osobne i będzie deck na agoniach i na mrocznych darach, ale obstawiam, że będzie to jeden połączony deck, że będą w nim agonie i mroczne dary. I wtedy ta karta będzie grała. Do żadnego innego Demon Huntera ona się nie nadaje i nie ma sensu jej tam wkładać. Teraz mamy spell za 2 many, Bu się nazywa. Odkryj demona z mrocznym darem kosztującego 5 lub więcej, wtasuj pozostałe 2 do twojej talii. Karta tylko do decku na mrocznych darach. Tania opcja odkrycia demona, który może być użyteczny albo mniej lub bardziej i jest zboostowany o mroczny dar, który tam sobie wybierzemy. W dodatku kosztuje 5 lub więcej, więc to może być jakiś nawet spoko stronnik, który ma fajny efekt. Co prawda to wtasowanie pozostałych dwóch do talii to może niekoniecznie, bo w standardzie raczej nie chcemy sobie zaśmiecać decku czymś tak. Ja rozumiem, że te karty z mrocznym darem to będą fajne koksy niektóre, ale jednak wtasowywanie sobie dwóch takich do decku na standardzie, gdzie ten deck raczej tworzymy po to, aby dobrać karty sensowne i wygrać grę, i zaśmiecanie sobie decku i utrudnianie dobrania tego, czego naprawdę potrzebujemy, no jakoś mi się to średnio widzi. Można oczywiście i będzie wsadzane, można wsadzić i można będzie wsadzać i ludzie będą to robić do decku na mrocznych darach tego spela, będzie wkładany on. Tylko pytanie, czy on się w nim utrzyma i czy dalej będzie dla niego miejsce. Bo jednak te wtasowanie dwóch pozostałych mi się w ogóle, o ile pierwsza część jest spoko, że odkrywamy sobie demona kosztującego 5 lub więcej, ma mroczny dar, to do decku na mrocznym dar rozumiem. Tak druga część tej karty mi się zupełnie nie podoba i nie wiem po prostu, czy w decku na mrocznych darach ta karta znajdzie swoje miejsce. Być może tak, czas pokaże, także tylko do jednego konkretnego decku ta karta się nadaje. Teraz mamy broń za 4 many 2-3, zbezczeszczona włócznia. Gdy twój bohater zaatakuje wroga, zadaj obrażenia równe atakowi twojego bohatera innemu losowemu wrogowi. Za 4 many 2-3 to jest słabizna, bardzo słabizna. Nawet jeżeli potrzebujemy jeszcze mieć dodatkową, najlepiej by było mieć dodatkowy atak, na przykład w postaci wspomnianych na początku zalążków. Tamten ogar wschodząc na stół daje nam 3 do ataku. Wtedy rzucamy sobie tak, załóżmy, że ogar się obudzi w tej czwartej turze, daje nam na start 3 do ataku. Rzucamy sobie w czwartej turze broń.
I mamy 5 do ataku, tak? 5-3 na jedną turę. Możemy coś wtedy wytradować i zadać jeszcze 5 obrażeń bohaterowi w ryj. Aczkolwiek karta wymaga dodatkowej karty, żeby miała jakąkolwiek użyteczność, bo sama w sobie jako 4 jest droga i słabo wartościowa. Chyba że odpalimy sobie Hero Power, no to wtedy kosztuje łącznie 5 many. Bo 4 many 2-3 plus użyjemy Hero Power za 1, mamy 3-3, tak? Brońkę, która uderza za 3 w kogoś i jeszcze w kogoś. Możemy stradować, dać w ryj, albo dać w ryj i stradować coś i damage po prostu poleci w losowego stronnika. Fajnie jest to, że z rykoszeta może dostać też przeciwny bohater, że to nie bije tylko po stronnikach. Karta nie wiem, czy będzie miała sens. Być może tak, tylko pod warunkiem, że będziemy mieć w decku inne karty, które nam ten atak dają. Bo sama w sobie karta 4-2-3 jest słaba, za 4 2-3 to słabo to wygląda. Nie grałbym tego, bo droga i za bardzo losowa. Jeżeli będziemy mieć dużo wzmocnień ataku, to można tą kartę rozważyć i zobaczyć, jak się będzie sprawowała. Chociaż ta losowość trochę i losowość, którą sobie posiada, i wymóg posiadania czegoś jeszcze sprawia, że karta trochę jest ciężka i niewygodna do gry i mi się osobiście nie podoba. Co nie zmienia faktu, że może mieć swoje 5 minut, może pograć, ale natomiast jestem bardziej sceptyczny do tej karty i stwierdziłbym, że się nie pojawi niż pojawi. Czy tak będzie, czas pokaże. No, mnie ta karta nie urzekła w żaden sposób. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Demon Huntera. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Cię do sekcji komentarzy, żebyś wyraził swoją opinię na temat tego decku, na temat kart, które przedstawiłem. Czy się zgadzasz, czy się nie zgadzasz. Jeżeli Ci się podobało, zostaw proszę Cię łapkę w górę. No i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych moich filmików, tych co były, i tych co wkrótce się pojawią. Potrzymaj się, wszystkiego dobrego, cześć.